A więc witam was na dzisiejszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy próbować skrobać kukurydzę w betoniarce. Nigdy jeszcze tego nie próbowałem, ale spróbuję. Tutaj mam już naszykowane dwa wiaderka, na razie spróbuję. Tutaj mam worek, żeby zatkać, żeby nie wylatywała kukurydza i zobaczymy, czy się oskrobie, czy nie. Czy tutaj wyjmę trochę tego. Tutaj takie jakieś coś jest w tym. Jakaś trawa sucha. Więc zaraz sypię kukurydzę i się widzimy. Dobra, więc kukurydza wrzucam do środka. Teraz mam tutaj taki worek dziurawy, tutaj taki łatany był. I teraz wezmę go tutaj tak zaczepię, żeby nie wylatywała kukurydza. Mam tutaj drut, to go sczepię drutem. Dobrze, już mam tutaj tak zablokowane. Tutaj tylko zablokujemy, żeby się nie przekręcało. O. Dobrze, to widzicie, tak drutem złapane wokół. Żeby się nie ten. I włączamy, zobaczymy, co się stanie. Dobrze, to teraz poczekam chwilę i zobaczymy się później. Dobrze, a więc po jakichś 5 minutach nie jest to za dobry wynik, moim zdaniem. Powinno się oskrobać dokładnie. Nie wiem, czy betoniarka jest tam. O, zobaczcie. Tak jest zrobiona tutaj. Czy jest zła, czy co? Ale trochę się oskrobało. Zaraz wybiorę kolby i zobaczycie, ile się oskrobało. Tutaj mam już wybrane dwa wiadra. Zobaczcie. Tyle jest, to nie wiem ile to. Na dwa razy, może trochę więcej. Kilka razy. Nie no dobra, trochę więcej niż dwa razy, ale szło tempem takim, kurde, jakbym ręcznym robił. Więc już lepiej z skrętarką. Nie wiem, czy coś źle robię. Jeżeli źle robię, napiszcie. Nie wiem. Betoniarka była pod takim kątem prostym. Tak o była. Więc nie wiem. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze, napisaniu miłego komentarza. Do zobaczenia, cześć.